To które to już start?
W Elmocie?
No.
12? W 98. Pierwszy.
Nie znudziło ci się jeszcze?
To 11.
Nie znudziło ci się jeszcze?
Ale są tutaj goście, co jadą 20 albo 22, także ich proszę zapytać, ja jestem w połowie tego.
Ciągle te same odcinki specjalne.
No, co innego tutaj nie znajdą, no nie powstają nowe trasy, nowe jakieś odcinki, więc trzeba jeździć po tych kultowych, które są, były. Dobrze, że ten rajd jest, że jest zorganizowany, bo pierwszy rajd nie pojechał, mam nadzieję, że już reszta pojedzie, także tu chwała też organizatorowi, że ten rajd jest.
Jak siebie oceniasz w całej stawce tych wszystkich samochodów? Na dzień dzisiejszy?
Ciężko powiedzieć, jak co roku, jak przed każdym rajdem jest kilka niewiadomych, więc pierwszy odcinek, pierwsze dwa odcinki myślę, że pokażą już układ sił na ten sezon i w tym rajdzie.
Jak pojedziesz?
No tak jak i reszta, jak najszybciej się da.
Jak twoje miejsce w stawce? Jak uważasz?
Jak uważam? Tak jak mówię, no więcej powiedzieć można po pierwszych odcinkach. Czujemy się dobrze, samochód też wydaje się, że jest wszystko w porządku, dobrze zestrojone. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze funkcjonowało na tych odcinkach specjalnych. No i myślę, że szybką, precyzyjną jazdą, bez popełniania większych błędów, bo ta stawka jest bardzo silna zawodników, nie powinno być źle.